Jak, no bez sensu. Nie no, chłop zrobił dwa fragi. On nie poszedł, wyleciał. Dobra, nie.
Po prostu nie, nie wiem, spotkałeś kiedyś osobę, która takie marki sobie robi?
Ja pierdzielę, właśnie tego zioma co skautowałem, co nie. Zamawiałem taksówkę. Tam jest? Działa to? Jest, dobra, dzięki śliczne. <laughs> No, taka taksówka.
A, bo moje czołgi są. Eee, przykro mi.
Schowaj radar, schowaj radar. Będziesz niewidzialny.
Nie o to chodzi.
O kurwa. <laughs>
Nie o to.
Tu jest czołg. A, czekaj, pokażę wam go za dziesięć minut.
dziesięć.
No nie, no i się rozbiłem, faktycznie. <laughs> Nie. O, tu jeszcze jeden jest.
Czekajcie, jest nad, e, pod nami są, jest pod nami.
To obroń mnie na czas, dasz radę.
Dobra.
No ma dwa ładne fragi zrobił. Jeszcze trzeci wlatuje. Pyk. Kurwa, same takie dobre. To jeszcze czwarty jest! Czy on zdąży wycofać, zanim strzelę? Nie. <laughs> Haha! Ładne cztery fragi z dwóch wyflankowałem. Dawaj na A. Co tu się stało? To Tekstury mi się wyjebały. Yy. <laughs> Tam kilometr dwieście.
To jest ich dwójka.
Zabiłem go rykoszetem. Ha! Od ziemi, dobra, nie.
Kurde, nie udało mi się. Głupia esk, temówka głupia. Najgorsza chwila.
Dobra, same lighty to jadą.
No.
Jest! <laughs> Tak to się robi, kurde.
Powtórki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja rozegrałem pięć. Podzielić na pięć.
No i go wywaliło.
<laughs> To było świetne. Pójdź na... <laughs>
Panowie. Halo?
Witam, witam.
It's the most wonderful time of the year. With the